Siemanko moi drodzy, z tej strony Dave, witam w następnym odcinku Daily. Słuchajcie, baby. Mamy wtorek, 6 rano, ogólnie zimno jest dzisiaj. Zimno, zimno, kurde, zaczynają się chłodki z rana. Niby 15 stopni, ale nie takie odczuwalne, bym powiedział, że mniej, bo jest naprawdę chłodno, nie jest przyjemnie. Dzisiaj sobie pobiegamy później. Przyjemnie mi się wczoraj biegało, naprawdę super. Lubię. Jakoś no, naprawdę oddaję te bieganie. Kurczę, mam lekarza o właśnie jeszcze o tej 14, żeby sprawdzić, co z tym brzuchem, kurde, bo na przykład teraz to trochę czuję, może też se wkręcam, ale no jednak czuję to. Więc kurde, no zobaczymy, co z tego będzie. Oby nic poważnego. Witam ponownie, moi drodzy, z tej strony Davinho, już po pracy, po lekarzu. Wracamy z wizyty u lekarza. Powiem wam, że no nie wiadomo, to znaczy no dostałem skierowanie, bo w sumie co mogłem innego dostać na USG brzucha. I teraz dzwoniłem żeby się umówić. No to termin na kasory był w grudniu, więc zapisałem się prywatnie na 14 października na 10. No, czyli miesiąc czekania tak naprawdę. I teraz mam małą zagwozdkę, bo lekarz powiedział mi tak: no coś tam jest, ale co, no nie wie. W sensie, no wiadomo, nie chcę wróżyć z fusów, ale chciałem, żeby mi chociaż jakby mniej więcej powiedział, co mu to, jakby chciałbym mniej więcej mieć przedstawioną sytuację, czy mogę na przykład trenować, czy nie, czy powinienem tak, czy powinienem tak. Właśnie nie dowiedziałem nic. Dowiedziałem się, że to może właśnie być albo przepuklina, albo jakiś tłuściec, czy coś, jakiś guzek z tłuszczu, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. Zapytałem, czy trenować, jakby to była przepuklina, no to doktor odradzał treningów, no nie wszystkich, ale ogólnie, no nie, no ja będę trenował, jakby nie czuję, nie przeszkadza mi to w trenowaniu, chyba że będę to czuł, albo już poczuję mocniej, no to wtedy nie będę robił treningu żadnego, ale tak to trenuję dalej. Może nie będę robił takich ciężkich, martwych ciągów i przysiadów, albo pozamieniam sobie te ćwiczenia trochę, bo no w razie W, nie? Dla bezpieczeństwa.
Żeby w razie co, wiecie, jakby to była przepuklina, to żeby dmuchać na zimno. No, więc to tyle. A ja dzisiaj co, w planie jeszcze bieganie, ale to zrobimy sobie później koło, nie wiem, koło 18, myślę. Pójdę sobie biegać. Muszę sobie zrobić medytację drzewkę, bo tak jestem przybulony trochę. No. Więc co? Więc widzimy się później na biegu. Jeszcze muszę pomontować odcinki. Kurde, cały czas gdzieś mi ucieka ten czas i nie mam czasu na montowanie, bo mam praktycznie cały tydzień do przodu do zmontowania. Ja tego nie montuję, montuję na bieżąco. Czyli w ten dzień, kiedy wrzucam, montuję odcinek. Ale chcę mieć do przodu, żeby mieć spokój, że wiecie, że nie będę tam, jakby mi coś ważnego wypadło albo coś, to że będę w stanie montować, to po prostu wrzucić ten odcinek i tyle. No jeszcze do babci na chwilę pogadać, bo mam po drodze do babci, do dziadka. Dawno u nich nie byłem, więc teraz pogadamy. I auto zostałem jeszcze u mechanika, bo filtr oleje wymieniam. Już i tak już minęło 15 tysięcy kilometrów, po te 460, ale to git. No, zostawię auto. Jutro przyjdzie rower, więc mega zajawa. Jutro przyjdzie nowy rower, gravelek, będziemy kurwa śmigać ludzie, więc zajebiście. Słuchajcie, przy okazji tego, że byłem u babci, wziąłem zapasy i to solidne. Jesień, słoiczki, to jest życie, ludzie. To jeszcze ubrudzone, no bo to jest w spiżarni na dworze. Tu są ogórki konserwowe, dwa słoiki kiszonych i 4 słoiczki buraczków. Coś pięknego. Ludzie, spójrzcie na to. Będzie zajadany fest. Powiem wam, że dzisiaj najzwyczajniej mi się nie chce iść biegać. No, masakra. Zdrzemnąłem się na chwilę, medytację zrobiłem i nie mam weny w ogóle, kurde.
Powiem wam, że biega się przyjemnie w miarę. Kilometr za mną. Zobaczymy, może nie będzie tak źle. Przyjemna pogoda w miarę. Chyba za ciepło się ubrałem, ale nie, w sumie jest gicik. Jedziemy z tym, kurwa, jedziemy.
Już po bieganku zrobię jeszcze serię pompek, wstawię storieskę <clears throat> i zrobię sobie jedzenie i chillera dzisiaj. Wstawiam odcinek zaraz na YouTube'a, bo powiem wam, że nie najlepiej, nie wiem, głowa mnie teraz zaczęła bolić, ten bieg taki, wiecie, miał być trochę dłużej i z delikatnymi przebieżkami, ale zrobiłem sobie luźną siódemkę. Po prostu regeneracyjnie, żeby też no, nie robić na siłę, nie? Już też wiele razy mówiłem, orientacyjnie w ciągu tygodnia wiem, ile chcę przebiec, ile chcę przetrenować, czy to siłownię, czy to bieganie. I jak czuję, że coś jest nie tak, no to odpuszczam albo zmniejszam objętość, intensywność. No tak, żeby na kolejny dzień, żeby jutro móc trenować, ale żeby się nie zajechać. No, także coś zaraz przygotujemy, fajny posiłek, tylko dajcie mi chwilę, idę się wykąpać i zaraz jestem. Okej, co tu się dzieje? Mamy tutaj trochę rukoli, pomidorek, awokado do pokrojenia. Taki produkt znalazłem w Biedrze. Filet wędzony z kurczaka, w 100 gramach 116 kalorii. No mocny produkt. Ile tu jest białka? 22 gramy w 100 gramach. Więc spoko, dodamy to. Tutaj mam zgrillowaną paprykę. Użyłem ją, bo już taka się robiła, wiecie. No i do tego będzie bułeczkę z humusem. No, więc co? Więc sobie dokończymy jedzonko i trochę pogadamy w sumie. Redukcja, powiem wam, że fajnie idzie. Nie idzie kurde źle. Gdzieś to tam ta ręka zaczyna się robić. Ale okej. Ja chcę zważyć tylko te awokado. Ale ogólnie chciałbym, żeby bardziej było nie widać. Zważę sobie tylko rukolę, znaczy rukolę, awokado, połowę tej papryki. Okej. Pomidorka, który już jest też taki w sumie na styk, więc spoko. Nie powiem wam, że HRV mi mocno wzrosło, w sensie te algorytmy Garmina jakoś no w sumie no muszą w jakiś sposób funkcjonować. I to może w sumie nie wina systemu, Do końca, bo wiecie, mam wysokie dość HRV, da 80 dość wysokie, niektórzy mają 200 nawet, ale mam HRV 80, a miałem 50 i na podstawie tego Garmin cały czas jakby uważa, że 50 to jest moja norma <laughs> i myślę, że to jest norma. Teraz jak mam 80, to według zegarka jestem przemęczony. No, a ja nie jestem. W sensie, no tak mi się wydaje przynajmniej. Może dzisiaj ten bieg nie był taki dobry, ale ogólnie jest w porządku. Więc miałem kiedyś Whoopa, tylko że ta subskrypcja mnie tam trochę boli, bo chyba 130 zł na miesiąc, nie? Trzeba płacić. Więc kiepsko. Więc mega kiepsko bym powiedział nawet. 130 zł, wiecie, za abonament. Znaczy ta roczna subskrypcja to taniej kupić w ogóle, ale na przykład roczna pewnie są jakieś promocje w ogóle, żeby nie wyjdzie 130, ale z 90, może 80, no ale sam fakt, nie? To lepiej zapłacić raz i mieć po prostu to urządzenie. Ale ten kurczak wygląda zajebiście. Kurde. Spójrzcie na to. Essa. Ludzie, spójrzcie, wędzony kurczak, papryka, pomidorek, rukola. Do tego tutaj mamy sezam, awokado. Ludziska, ja idę spać. Dzięki, że jesteście. No jakoś najlepiej się czuję w ogóle teraz. Jutro muszę z buta iść do pracy, czyli 20 minut wcześniej muszę wstać gdzieś mniej więcej, żeby dojść na 6, bo mam auto, tak jak mówiłem, na przeglądzie wymianie filtrów i olejów, ale jutro przychodzi rowerek, więc jutro będzie epicki dzień, ludzie. Więc dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie i <laughs> widzimy się już jutro. Pozdro!